W Urzędzie Miasta Kielce powstała koncepcja zakładająca powiększenie obszaru dla dzieci na Skwerze Szarych Szeregów przez wykonanie trzech dodatkowych stref zabawy. Będą one wkomponowane w istniejącą zieleń i obejmą
Fabrykę piasku, tak to nazwaliśmy, ponieważ tam mają być i koparki do tego piasku, jakby linia produkcyjna z wykorzystaniem piasku i tam nawierzchnia będzie z piasku. Potem drugą strefę to jest strefa dźwięku, czyli tam będą coś w rodzaju instrumentów, na których dzieci będą mogły sobie pograć i faktycznie te dźwięki będą wydawane. I trzecia strefa to jest strefa wyobraźni, tak to nazwaliśmy umownie, ponieważ już na takiej typowej nawierzchni bezpiecznej będą wkomponowane coś w rodzaju rur, czyli na zasadzie takiej, że można się między tym poganiać, pochować, taki jak telefon głuchy, czyli powiedzmy z jednej strony będzie słuchawka i z drugiej można sobie porozmawiać, nie widząc siebie, a między tym planujemy coś w rodzaju muru, na którym będzie graffiti i będzie można wykorzystać ten mur jako wejście i wyjście do czegoś w rodzaju tunelu.
Dodatkowo droga prowadząca do strefy stanie się aleją zabaw. Na asfalcie będą pomalowane plansze do różnych gier, na przykład gry w klasy czy trasa do gry w kapsle. Koncepcja stworzona przez ratusz to efekt prowadzonej przez Gazetę Wyborczą Kielce akcji. W dwa tysiące piętnastym roku na jej łamach oceniano place zabaw na terenie naszego miasta. Większość uwag dotyczyła tych na osiedlach mieszkaniowych, ale zainteresowano się również Skwerem Szarych Szeregów. Uwzględniając potrzeby i uwagi mieszkańców, Wydział Zarządzania Usługami Komunalnymi opracował projekt rozbudowy placu zabaw w tym miejscu. Na jego realizację zabezpieczono kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.